Ostatnie czyszczenie wózków. Marcin, ale nie wiem, czy ten twój zaliczamy do wyczyszczonego.
No jak nie, człowieku, jest super.
Wyczyszczony to on taki, powiem ci, nie za bardzo. Zobacz, tutaj bierz przykład z chłopaka. Zobacz, jak fajnie wypucował.
Nikt nie będzie z tego strzelał.
Dobra.
Zamawiam 4 futy, moja
Ostatnie podrygi, patrzcie, ostatnie rajki już tam pokończone są. Tam już kończą, zostały dwie, trzy rajki może. Marcinek tutaj sprząta. Tam jest wojna polsko-ruska. Dzieje się. Oj, dzieje się. Sprzęt i maszyna do cięcia roślin przygotowana, a przy słupach będą ścinane ręcznie na wózku elektrycznym. Ale ta maszyna robi robotę. Na niektórych szklarniach firmy, gdzie są większe, to są dwa takie wampiry, że tak powiem. Łańcuch się zepsuł, już zaczął działać, ale tak jeszcze ledwo dyszy. No i zapycham ręcznie, no niestety. Nic nie zrobimy, taka robota. Pyk, pyk, pyk. Ale to już ostatnie 20 wózków przesortujemy i zaczynamy likwidację. Dobrze robią chłopaki, nie?
I dziewczyny.
No i tak, zaczęło się. Zaczęła się likwidacja i w tym roku wylądowałem razem z Marcinem na wózku. Zaczynamy na spokojnie, czyli będziemy ciąć wszystko ręcznie, jak przed chwilą mieliście okazję zobaczyć. Ja na górze nożem, Marcin odbiera na dół i wszystko rzucamy. Tu już te pierwsze rajki zrobiliśmy razem z Mańkiem. Możecie sobie zauważyć. No i co? Później jak ruszy maszyna, to my robimy tylko rajki przy słupach, bo maszyna nie może wjechać przy słupie, bo jest problem, po prostu słup przeszkadza. Czyli my robimy jedną rajkę w trali i 5 robi maszyna. Dobrze mówię, Maniek?
Dokładnie.
No.
A nawet dwie.
No i co? Dzisiaj mamy środę, tak? To od połowy jest już po 12, po 12 jesteśmy, jest 12:30, jesteśmy po długiej przerwie, czyli robimy pół środy, czwartek, piątek i pół soboty. Czyli wychodzą takie 3 robocze dni i myślę, że 10 hektarów będzie wypieprzone. Ewentualnie może coś zostanie na poniedziałek, ale to naprawdę niedużo. Co nie?
Maniek ma ten maskę na twarzy, także nie ma za bardzo jak gadać. Maska ze względu na to jest, że bardzo się kurzy i niektórzy wolą z maską. Ja jak to robiłem, to też zawsze miałem maskę. Kiedyś biegałem za maszyną, to też zawsze używałem maski, bo później ten pył tak cholernie leci do buzi, że później samo oddychanie sprawia trudności, nie? Bo się człowiek dusi po prostu.
Zgadza się.
No, dobra, to lecimy. Zobacz, pa.
Tutaj?
No. I chyba nie spadnie, co?
No, nie wiem.
Dobra. Jestem tutaj, mam nadzieję, że mnie widać. Halo, halo? Czy tu w mordę walą? Także na dole jest Marcin i ja sobie łapię tutaj. O właśnie, raz. Dwa. Ty, ale jazda! Jak ja wezmę teraz telefon?
O kurwa!
Czekaj. Ja pierdolę. Weź to trochę podciągnij. Weź to trochę podciągnij.
Ty, ale ty zajebał 200 IQ, czekaj.
Czekaj, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Zapomniałem, że muszę z powrotem zabrać telefon. O, mam. Dobra. Specjalnie dla was chciałem pokazać i zapomniałem, że później nie wiadę, ale Maniek mi pomógł.
No, just like this.
Marcin!
Like this.
Maniek! I powiedz mu jeszcze, żeby leżały w środku w tej czarnej macie.
It must be on the middle, on the black mat. Like on the middle, okay? It's a little no problem, but
Także Marcin tam wskazówki daje nowym pracownikom, a ja na niego czekam. Yes, very good. Perfect. Będzie co z tego, Maniek?
będzie dobrze. Ta dziewczyna nie umiała po angielsku.
I co ty robisz? Ja mam ci przyłapałem cię. I co ty robisz? Łobuzie.
8 minut do przerwy.
Kurwa, to pizda.
Dojedziemy na koniec i poczekamy.
Tak zrobimy. Ej!
Sorry.
Zdrowie nasze, oby nam się.
Tyle jest wykoszone. Ładnie żeśmy poszli, nie? Jak burza. No, jeszcze minuta, ale możemy iść. Idziemy na moje przyzwolenie. Dobra. No jeszcze maszyna dzisiaj nie ruszyła, bo ruszy dopiero od jutra. Także ścinamy sobie wszystko ręcznie. Weź, bo mi kanał zablokują przez ciebie. Burnejka! Burnejka, przypnij bułę. Burnejka dobry jest. Głodnemu chleb na myśli, Burnejka, wiesz o tym? Dobra, potrzebuję ładowarkę, bo kończymy o 16:30 dzisiaj i mamy ładowarkę na 5 i muszę jedną starą taką ogarnąć. Ładowarkę, żeby szósty wózek podpiąć, bo 6 osób ścina na górze. I teraz weź ją znajdź w tym całym harmiderze. Były one tutaj, ale wszystkie są odłączone. I to jest problem. Zawsze jest problem, jak trzeba coś znaleźć. Tutaj są, o właśnie. Tego starego klocka potrzebuję zabrać na dół. Nie były używane z 10 lat. Mam nadzieję, że będzie działała. No, to na dzień dzisiejszy tyle żeśmy zrobili. I to bez maszyny, nie? Wszystko ręcznie. Od jutra wjeżdża maszyna, ale jeszcze długa droga. Długa droga jeszcze. Jeszcze bardzo długa droga, ale od jutra wjeżdża maszyna, tak jak powiedziałem, i będą mielić maszyną, także będzie 6 osób ścinało na wózkach, tak jak widzieliście dzisiaj na filmie, i resztę będzie robiła maszyna i prawdopodobnie do poniedziałku wszystko będzie wypieprzone, także tak to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy i chciałem Wam powiedzieć, że witam Was w serii z likwidacji uprawy papryki. Teraz będą wlatywały vlogi, kilka vlogów w tygodniu będzie wlatywało z pracy aż do, no, cały listopad jeszcze na pewno. Także czy się Wam będzie podobało? Nie wiem, kiedyś nagrywałem z pracy, a teraz będą ciekawe prace, także jest co pokazywać i ja to będę pokazywał. Dobra, lecę do domu, bo jeszcze kąpiel, obiad i na trening dzisiaj lecę. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Pozdrawiam.